Witam Was, kochani, w środę, jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dzisiaj niebo z pewnością, jak zawsze, jak każdego dnia, chce nam coś ciekawego, fajnego, coś, co doda nam skrzydeł, przekazać. I oto to jest Twój życiowy cel. Archanioł Michał wysłuchał Twoich modlitw i prowadzi Cię we właściwym kierunku, tam, gdzie się urodziłeś. Masz już pomysł na swoją karierę, która dostarczy Ci rozrywki, możliwości, by pomóc i zapewnić bezpieczeństwo finansowe. Myśli te są wskaźnikami boskiego celu. Jesteś zaangażowany w pracę, która przynosi radość Tobie i innym. Karta ta jest potwierdzeniem tego, że kariera, o której marzysz, jest Twoim życiowym celem. Wszechświat będzie Cię wspierał i otworzy dla Ciebie drzwi i idź na pewno naprzód. Dzisiaj, o, tu mam takiego kotka wspaniałego, który nam przeszkadza, ale już kończę. Dzisiaj Twoja obecna sytuacja oferuje wskazówki dotyczące następnego kroku. Do bycia na dobrej ścieżce podążaj za prawdziwymi uczuciami. Można oczywiście jak zawsze wesprzeć się modlitwą, modlitwą, która wspomoże nasze intencje. Archaniele Michale, znasz szczegółowo mój boski cel życiowy. W związku z tym proszę Cię, abyś pomógł mi sprzymierzyć się z moimi zamierzeniami. Proszę Cię, kieruj moimi działaniami tak, abym podejmował właściwe kroki do całkowitego objawienia mojej wspaniałej i mającej znaczenie kariery. Życzę, kochani, wszystkiego co najlepsze dzisiejszego dnia, szczęścia, miłości i radości przede wszystkim. Miłego dnia.